W ostatnim rozdziale książki Między nieładem a niewolą, rozdziale poświęconym polskiej myśli politycznej, w której dwiema najważniejszymi kwestiami, dwoma najważniejszymi pojęciami są wolność i niepodległość. Wolność jednostki, wolność obywatela w Rzeczpospolitej, tak to chyba powinniśmy ująć, i niepodległość wspólnoty politycznej od zewnętrznego nacisku. To są dwie różne formy wolności. Otóż na samym początku tego rozdziału przypominam refleksję pierwszego twórcy polskiej myśli politycznej, mistrza Wincentego, nazwanego później Kadłubkiem. Otóż mistrz Wincenty w swojej kronice ukuł i takie niezwykle zwięzłe i trafne określenie, wyjątkowe w myśli europejskiej. Identitas est mater societatis. Tożsamość jest matką wspólnoty. Jeżeli nie mamy tożsamości, jeżeli nie ma tożsamości, to nie ma wspólnoty. No musimy mieć coś, co określa tę wspólnotę. Tym czymś nie może być tylko interes. Tym czymś musi być wspólna kultura, jakieś przynajmniej jej elementy. Musi być wspólne doświadczenie, ono kształtuje naszą tożsamość, dziedziczone z pokolenia na pokolenie, przekazywane właśnie w kulturze, przekazywane w pamięci, przekazywane w pewnych wzorach i antywzorach, które są przestrogą przed tym, czego nie należy robić. Jeżeli przyjmiemy założenie, że świat się zaczyna od nas, ode mnie, od, od mojej jednostki dopiero, że nie mam żadnej tożsamości wcześniej, że tak powiem, nadanej mi przez pracę pokoleń, które me, po, mnie poprzedzają, to oczywiście nie będzie istniała żadna wspólnota. Będzie jak najbardziej podkreślony mój wolny wybór. Ale w istocie tego rodzaju wolność wyboru jest całkowicie nie tylko abstrakcyjna, ale jest całkowicie fałszywa, bo żaden człowiek nie rodzi się, a raczej nie jest w stanie osiągnąć dojrzałości bez zanurzenia w pewnej tożsamości. Każdy z nas mówi pewnym językiem. Nikt z nas nie jest w stanie stworzyć języka, którym mówi od zera. Oryginalnego języka, w którym będzie dało się wyrazić wszystko. Język jest wynikiem pracy pokoleń, zwłaszcza dojrzały język, bogaty literacko, niosący ze sobą określony dorobek kulturalny. Otóż, jeżeli powiemy, że potrafimy istnieć poza tym językiem, To oczywiście kłamiemy, nie da się. Możemy wybrać inną tożsamość. Oczywiście możemy porzucić jedną tożsamość i wybrać inną. Na przykład mogę powiedzieć, nie będę, chociaż byłem wychowany w tradycji, w kulturze języka polskiego, nie będę z tym językiem nic więcej miał do czynienia, wolę język rosyjski, albo wolę język niemiecki, albo wolę język angielski. Mogę to zrobić i mogę, chociaż to jest trudne, bo powiedzmy, jeżeli od kołyski towarzyszył mi jeden język, to nie jest łatwo nauczyć się drugiego języka w analogicznie doskonały sposób, ale mogę podjąć taki wysiłek. Tyle tylko, że nie pozbędę się przez to tożsamości, porzucę jedną, ale wybiorę inną. Język jest tutaj tylko przykładem. Przykładem na trwałość i znaczenie pewnych elementów tożsamości, które są silniejsze od nas. Możemy je zdradzić, możemy je porzucić, możemy wybrać inne, ale kwestii tożsamości nie ominiemy, nie powiemy, że ona nie istnieje, że mój wybór pozwala mi pozbyć się tożsamości w ogóle. Otóż właśnie ta pokusa emancypacji, to słowo jest kluczem do dzisiaj chyba najbardziej wpływowej ideologii, do jednego z kolejnych etapów rozwoju tej ideologii, która szczególny swój wyraz znalazła w marksizmie, ale jest dużo starsza od marksizmu. To jest właśnie ideologia swoiście rozumianego wyzwalania od kolejnych ograniczeń, jakie znajduje człowiek, odwołujący się do mitu Prometeusza, w swoim losie, swojej relacji wobec obiektywnego porządku ufundowanego w Bogu. Człowiek chce się wyzwolić od tego wszystkiego, pozbyć się wszelkich ograniczeń. I jednym z ograniczeń, które dolegają współczesnemu człowiekowi, przynajmniej tak twierdzą ideolodzy emancypacji, jest właśnie tożsamość narodowa. Bardzo pięknie o tym napisał Zbigniew Herbert w swoim wierszu Rozważania o problemie narodu. Tam właśnie opisuje doskonale Herbert ten proces, który napędza ideologia emancypacji, pozbywania się kolejnych więzów, które nas, ludzi wierzących w samozbawienie, krępuje. I Herbert mówi, iż chciałby, ażeby ta okrwawiona szmata, jak celowo, prowokująco nazywa sztandar biało-czerwony, była ostatnią, którą wyzwalający się potarga. A więc pokazuje to zderzenie z tym walcem emancypacji, która chce zniszczyć wszelkie przywiązania, wszelkie tożsamości i Mówi, że możecie to zrobić, ale zastanówcie się, zwolnijcie tempo tej emancypacji, jeżeli zniszczycie także tę biało-czerwoną, czy oczywiście w przypadku innych narodów to może być inna barwa, inną tożsamość, wszystkie tożsamości zniszczycie, to pozostaniecie w pustce. Możemy być wolni od wszystkiego, ale wtedy będziemy nikim. Taka jest lekcja zderzenia z problemem tożsamości. Tożsamość nadaje nam znaczenie. Tożsamość nadaje pewnego rodzaju powagę naszemu istnieniu. Jeżeli pozbędziemy się tożsamości, pozbędziemy się także znaczenia, powagi, będziemy nikim. Możemy to wybrać.